Pamiętaj, motywacja, która jest niezbędna, to jest zapłon. Motywacja to jest zapłon. Później już nam nic nie daje. Później musimy i naszym drugim krokiem powinno być wyrobienie nawyku. Dobry nawyk nas utrzyma. Chcę schudnąć. Co z tego? Po tygodniu, dwóch, po miesiącu przestaję się dobrze odżywiać albo przestaję ćwiczyć. Chcę przypakować. Po kolejnym treningu bolą mnie mięśnie albo bolą mnie coś tam, mam zakwasy, odechciewa mi się. Albo w trakcie treningu gadam, pieprzę i wiesz, temperatura ciała spada, odechciewa mi się. Chcę się rozwijać, uczyć, pojechałem na jedno, drugie szkolenie, kupiłem książkę, chuj, wszystko rzuciłem. A więc naszym głównym zadaniem, żeby kontrolować swoją mentalność, jest wyrobienie nawyku. Wyrobienie nawyku.